Jo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy przechodzić ogólnie, przechodzić w ogóle, wychodzić z obby, czyli z więzienia. Obby takie jest. I to jest dziwne obby, dlatego że tutaj popatrzcie, to jest obby, obby więzienie, obby, ale ze zombiakami. Normalnie to jest wszystko zombie. Więc nie wiem, jak my dostaniemy. Ja jestem sam, ale myślę, że nam się uda to zrobić nawet i sam. Dobra. Lecimy w ogóle też, lecimy po 500 subskrypcji, więc naprawdę subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć więcej filmów. A oprócz tego lecimy po 500 subskrypcji. Do o kurde, uwaga, tak, do końca wakacji chcę wbić te 500 subskrypcji. Myślę, że wam się uda i nam się uda w ogóle. Więc naprawdę subskrybujcie. Łapkę w górę kliknijcie, jeżeli będzie wam się film podobał. Okej, już kliknięty. Bo to jest najgorszy efekt. Ten level. A ja wejdę na górę. O kurde, on tutaj jest. Jak wejdziesz na górę, to on dalej idzie za tobą. Zapomniałem. Idź, cholero, niedobra. No nie, nie. Po co mi ta lampa, człowieku? Zostaw mi tą lampę. No na razie nie wiem. Dobra, lampa się potem przyda. Na razie nie. O, widzisz, jak tu jasno. O kurde, ja się przestraszyłem tego typka. Co to jest w tym kurde? Dobra. Lecimy z więzienia, ale była apokalipsa zombie i przez to, uwaga, i przez to jest to więzienie bardziej łatwiejsze do ucieknięcia, więc naprawdę mega okazja, żeby z niego uciec. O nie, te schodki się załamały, a nie, nie załamały się. Ale dobra, o jaki, a nie, to nie jest najgorszy, ja wiem, jaki będzie inny etap. Bo ja to grałem zwykłe obby, ale teraz jest jakaś apokalipsa, więc zombie w tym więzieniu, tylko w tym więzieniu chyba, więc naprawdę to też nie było, o kurde.
O kurde, zapomniałem, muszę się szybko cofnąć. No co mnie zabiło, jak ja dostałem ten? A czego te dziury? Te dziury to są checkpointy. Spoko. Nie wiem, czy ja pójdę dalej. Nie przejdę, to sobie poczekamy. Dobra, lecimy. Co tam poczekam? Już tu pójdę. Dobra. Naprawdę? O, właśnie, to jest ten porąbany jest.
何？お前はもう死んでいる。
Ej, to jest łatwiejsze tutaj. Aż, dobra. To jest łatwiejsze, bo w oficjalnej wersji tej gry jest to o wiele trudniejsze, bo jest kilka tych takich, a najgorzej jak zawracasz, to wtedy to może cię złapać w każdej chwili. Więc nawet nie zobaczysz, ale nie to jest creepy te zombiaki jak są. Tego się też się zaraz... Jestem przebudzenia, dobra. Nie wiem po co było to urodzenie tam, ale dobra. Wow, jakieś już kafeteria szkolne w zakresie bezpieczeństwa. Tam z kafeteria do kafeterii chyba nie mamy iść. O, energetyczki naszykowane. Oczywiście nie pijcie energetyków. W życiu bardzo niezdrowe. No, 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 Mr. Fish. Lepiej się napić kawy już jakieś inki niż to bardziej też. Dobra, nieważne. W ogóle co to są za jakieś kraty? To więzienie jest naprawdę biedne. O nie, coś tam, a tam był ślepy zaułek. Popatrz, a nie, to nie był ślepy zaułek, to jest w ogóle. No, że jak tu nie ma być tego energetyka, trzeba było iść dalej. Ty, da, że poszedłem tam ogólnie. Do magazynu mam iść? Aha, bo to przez tę drabinę, a odrodzenie tam było chyba, nie wiem po co. O kurde, o kurde, o, dobra. Trzeba tutaj chyba jakiegoś wenta znaleźć. O kurde! Ja co jeszcze się kliknę ten trzeci też nie czy nie?
A jakby wypuścili, to ja bym normalnie się tu normalnie już chyba umarł, bo tyle ich tam było, ja taki jeden. O kurde, to jest też kolejny jakiś. Jak spadnę do niego, to będzie przelipane. On nie ma mózgu chyba troszkę, bo patrzę, dlatego się nie rusza. To są ogólnie jakieś zombiaki, policjanty, a nie zwykłe policjanty, ale dobra. Dobra, lecimy dalej. Jezus Maria, przez jakieś rury. Ej, dlaczego wszystkie są takie zniszczone, a ta rura jest jakaś taka dziwna? O kurde. No dobra, na szczęście się tu odrodziłem. Może na tą rurę właśnie nie można. Aha, dobra. Nie można przejść, bo jakaś dziwna ona jest, jakaś sosowata. Sosowata. Sas. O to mi chodziło, ale dobra. Tam do niczego to nie prowadzi. A nie! Jednak trzeba przejść przez jedną taką rurę. Znaczy to też... A, tutaj jest, dobra. Zamknij zawory, okej. To powinno być łatwe, bo tu nie ma żadnego, po prostu trzeba kliknąć. Jeden zawór już przeszedłem, ale czy nie ma... A tak nie przeskoczę? Nie przeskoczę. Ale dobra, by to było śmieszne, po prostu bym tak przeskoczył. Co to jest w ogóle w tym sklepie? To jest za darmo? Ja wątpię. <laughs> O, pakiet jet tu jest w ogóle, ale dobra. Gdzie dało? Mam ten zawór, ale pewnie co trzeba. O, no właśnie. Tu trzeba, tu jest kolejny. Kolejny zawór, okej, wyłączył się. Gdzie jest następny? Chyba tam nie mamy iść, tylko tutaj. Aha, tam jest, dobra. I właśnie mówiłem, że to będzie easy. Więc spoko. Tak. W ogóle... Tak. Aha, dobra. Ta giereczka jest nieoficjalna. Ta oficjalna wersja, większość ludzi, którzy grają w Robloxa, kojarzą na pewno tą giereczkę oficjalną. To nie jest od tego samego twórcy. W ogóle, tylko to jest tu trochę inna giereczka, ale jakbyście chcieliście znaleźć tą giereczkę, to trzeba napisać zombie, więzienie.
O, B, B, Y, czyli obi. Wtedy powinno wam się znaleźć. Jakby się chcieli sami przetestować, czy umiecie to przejść, ale to jest bardzo trudne, bo tutaj ten wiaterek, a nie było tego wiatru, a byłaby Bloxy, ta kola, to by było spoko, ona mnie wepchała! Ej, dlaczego ja... Aha, przy tym trzeba. No nie da się tego! Może jakaś lampa, ale lampa to nic nie daje, no właśnie. Więc nie polecam tutaj lampy. W ogóle nie polecam, ona tu nic nie daje. Ale dobra. Ale dobra. Ej, na telefonie to jest w ogóle ciężkie przejść chyba. Na komputerze jeszcze, ale o kurczę, co tu się ma dziać? O nie, coś się stanie? Czy to tak? No nic. Aha, dobra. O kurde, to jest jakaś... Jakiś komin to był. Miau! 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 Kucharz. To co, ja mogę lampką? A nie, tam jest jakaś broń, okej. Jezus Maria, jak się przestraszyłam tamtego typa, co tak patrzył na mnie. To jest ich kilka ogólnie. O nie! A mnie też może rzucać? On chyba też mnie może czymś tam rzucać. A dobra, a ja muszę wszystkich po kolei złożyć? Nie. Oby nie, oby nie. O, dobra, Leno. Ale wybuch, dobrze, że odszedłem od niego. Och, tutaj jest jakaś zjeżdżalnia. Patrzę. Ej, co to za zjeżdżalnia, widzowie? O kurde, ale wysadziło mi normalnie kicam jak normalnie jakieś nie wiem co, ale dobra. Aż mnie to pobudziło. Ej, nie. No nieważne. Jak ja tu mam co ja mam tu zrobić? Aha, to jest drabina, Jezus. Ale ona jest tak przykryta w ogóle, co jest? Dobra. Drabina też oberwała. Popatrzcie, to wszystko oberwało. Wyższe. Dlaczego? O kurde, co to za jakaś lasery? Obym ja to przeszedł? Nie chcę, żeby mnie porazili. Ja bardzo nie chcę, żeby mnie poraziły laserki, bo to będzie bardzo bolało. Nie, nie. My się nie damy. O kurde, tutaj trzeba przejść. O, dobra.
Tu nie ma żadnego. Użyj metalowych desek, aby przejść. Aha, dobra. Tutaj są chyba te deski, no. Biorę jedną i idę. Biorę jedną i idę, profibido, ja. O, popatrzcie. Jedna mi wystarczy chyba. Dobra. Idę z nią. O kurde, nie! Czym ja mam go zastrzelić? Aha, tym. Aha, w rękę chyba. O kurde. On strzela. To chyba z tego warzywniaka, popatrzę. On w ogóle idzie? O nie, on jest zlagowany! Ej, to dobrze, że jest zlagowany, przynajmniej mnie nie zabije. Tylko raz od czasu do czasu muszę podskoczyć, żeby jego te lasery jakoś... No, dead, no, dobra! Lecimy! Co to jest za jakiś SPA? A to jest najlepsza kamerka na całym świecie. Ej, dobra. Co jest? O, dobra, jadę. Jakoś dziwnie jadę w tym, ale dobra. Spoko. Co jest grane? Dobra, idę do tego, bo to zaraz może się wysadzić. Idę do tego kamienia, idę. Ej, co to tam jest? Popatrzę, co to tam jest. Idziemy tam. A to chyba przestało palić, bo by się zapaliły. Dlaczego te więzienie jest pod ziemią? Tylko to jest. Aha, to te lasery prowadzili do tego, co jest. Jakiś się skraca. Dobra. Nieważne, to jest w ogóle... Gdzie ja jestem? W jakimś Liberty City? A nie, nie wiem, w Los Angeles w tym więzieniu? Jakieś pustynie. W Meksyku może. Ale dobra. Czy w Afryce? W Afryce w sumie mogła też być. Ale dobra, jakieś jeszcze schodki tu są. O kurde! Nie! Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Oj, prohibicję. Jeszcze raz, jeszcze raz. Oho, dobra, dobra. Komsi, komsi, komsa.
Okej, dobra, trzeba... Jeżeli kliknijcie szybko teraz subskrypcję, żeby nam się to udało przejść. Uwaga, czy kliknęliście? Chyba już tak, więc próbujemy. Ach, iś, iś, jest, udało nam się. A teraz kliknijcie łapkę w górę, żebyśmy zaszli do... Kliknijcie szybciej łapkę w górę ode mnie, zanim dojdę do tego helikoptera, musicie kliknąć łapkę w górę. To będzie szybciej. Szybko idziemy i chyba, ale dobra. I lecimy tym helikopterem normalnie, tylko czy on ma paliwo? On ma paliwo! Więc dobra, jeśli wam się film podoba, też kliknijcie łapkę w górę. Jeżeli przegraliście już, to też możecie kliknąć oczywiście. To tyle z tego filmu. Chyba. Tak, dobra. To tyle z tego filmu. Trzymajcie się. No i hagi. Pa!